Witajcie! Ten odcinek będzie w formie Q&A. Zebraliśmy kilkanaście najczęściej zadawanych przez Was pytań i postaramy się na nie rzetelnie odpowiedzieć. Między innymi były to pytania o szerokość opon na zimę, ich przechowywanie, czy też ceny. Każdy z Was powinien znaleźć tutaj coś interesującego dla siebie. Zapraszam. Dla ułatwienia przygotowałem sobie Wasze pytania na laptopie, podzieliłem je na kilka grup tematycznych i jedną z nich są to pytania dotyczące m.in. szerokości opon na zimę, czy węższa, czy szersza. Druga dobór rozmiaru alufelgi i opony, a droga hamowania, przyczepności, czyli na przykład czy warto zmienić z mniejszych szesnastek na większą osiemnastkę i jak to się zmieni podczas użytkowania latem czy też zimą. Oczywiście mniejsze koła, wyższy profil, dobór wysokości profilu, no i co z mniejszym rozmiarem opony na zimę. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że powinniśmy trzymać się rozmiaru, jaki zaleca producent samochodu, z tego względu, że raz, samochód został pod te rozmiary właśnie przystosowany, a dwa, trzymając się ich unikniemy problemu z wypłatą ewentualnego odszkodowania, gdyby zaszło jakieś zdarzenie drogowe. Natomiast jeżeli mamy możliwość zmiany na mniejszy rozmiar felgi i tym samym zwiększenie profilu opony, będzie to miało swoje plusy, a więc mniejsze prawdopodobieństwo uszkodzenia takiej felgi na drodze, szczególnie zimą, gdzie możemy nie zauważyć ewentualnych dziur, uszkodzenia, czy też skrzywienia, a nawet pęknięcia takiej felgi, co wiąże się oczywiście z kosztami. Większy profil opony to adekwatnie lepsze wybieranie nierówności drogi, a więc większy komfort jazdy. Oczywiście większa felga jest bardziej atrakcyjna dla oka, a idąca za tym szersza guma może się lepiej sprawdzić na suchych zakrętach, czy też podczas właśnie pokonywania jakichś różnych manewrów w większych prędkościach, czy też hamowania. Natomiast tutaj jakby już musimy zadać sobie pytanie, na czym najbardziej nam zależy. Co do szerokości opon, nie wpływają one znacząco na polepszenie się czy też pogorszenie jazdy na śniegu. Są tu różnice raczej kilkuprocentowe, raz na korzyść, a w innym przypadku na niekorzyść, a więc cały czas, tak jak mówiłem, niezauważalne. Więc nie można tutaj jednoznacznie powiedzieć, co będzie lepsze. Zależy to raczej od naszych indywidualnych preferencji, ponieważ węższa opona może lepiej sprawdzić się na lodzie, natomiast szersza może sobie właśnie lepiej poradzić na suchej nawierzchni. Kolejna seria pytań dotyczyła roku produkcji opon i ich wieku, starzenia się. Między innymi, że można w sklepie kupić oponę nawet kilkuletnią, że widzieli cztero-, pięcioletnie. Powiedzcie coś o wieku opon. Dużo opon jeździ na oponach leciwych, które teoretycznie mają dobry i wysoki bieżnik.
Kolejny optymalny wiek opony. Ktoś ma opony 6-letnie i myśli o wymianie w przyszłym roku. Jaka jest tego zasada? Interesuje mnie, jak długo od daty produkcji nowa opona nadaje się do użytku. Szkoda, że nie padło pytanie o opony z zeszłych roczników nieużywane, sprzedawane w sklepach. Jak to wpływa na właściwości opony? Fajny odcinek, pozdrawiam. Dobra, a więc tak. Oczywiście w sklepie można kupić stare opony, ale nikt do tego nie zachęca, ponieważ nie możemy przecież zabronić klientowi, bo potrzeby mogą być przeróżne i każdy ma prawo do zakupu. Nie każdy na tych oponach będzie jeździł, czasami są to po prostu opony do samochodu, który będzie stał, albo na wystawkę, czy nawet na huśtawkę, czy jakieś ogrodzenie, nie wnikamy. Przyjmuje się natomiast, że ogumienie jest zdatne do użytkowania przez 10 lat, stąd właśnie 7-letnie okresy gwarancji od daty zakupu, biorąc pod uwagę to, że według polskiego prawa opona nowa i pełnowartościowa to taka do 36 miesięcy od daty produkcji. Zostało to potwierdzone w testach, że jest to okres, po którym jeżeli była odpowiednio przechowywana, a więc nie oddziaływały na nią jakieś warunki zewnętrzne ani przeciążenia, zachowuje takie same właściwości jezdne jak opona dopiero co, która wyszła z produkcji. Jeżeli jednak mowa o starszych oponach, czy też procesie ich starzenia się, no to różni producenci, ich różne modele mogą zachowywać się po czasie inaczej. Jest też oczywiście kwestia przechowywania, czy też użytkowania takiej opony, w zależności od warunków drogowych, czy też naszego stylu jazdy, a więc niestety nie można tutaj powiedzieć tego jednoznacznie. Sam wysoki bieżnik oczywiście nie świadczy o tym, że opona będzie się odpowiednio dobrze zachowywała na drodze. Różni producenci stosują różne mieszanki, a więc mogą one różnie reagować na różne warunki drogowe. Dużo tego różnie, natomiast tak jak wspomniałem, jest tutaj cały czas kwestia zależności. Są oczywiście użytkownicy, którzy jeżdżą na kilkunastoletnich oponach i są zadowoleni, natomiast na pewno musimy tutaj brać siły na zamiary i każdy przypadek będzie po prostu inny. Zanim przejdziemy do kolejnej serii pytań, zachęcam Was do subskrybowania oraz zadawania pytań w komentarzach. Da nam to dodatkową motywację oraz pozwoli uzupełniać Waszą wiedzę, czy też wyjaśniać niejasności, które się pojawiają podczas oglądania odcinków, czy też korzystania z opon. Kolejna seria dotyczyć będzie ciśnienia, zalecanego ciśnienia powietrza oraz też, jak to jeden z użytkowników napisał, powietrza premium. A więc tak, mamy tutaj pytanie, czy powinno się pompować opony tak, jak zaleca producent, czy są jakieś zależności? Bo często spotykałem się, że wulkanizator mówił, panie, nowa opona to do 3 można napompować i będzie taniej na paliwie. A więc tak, przepompowując opony na pewno będzie taniej na paliwie, bo zmniejszają się opory otoczenia, ale będzie miało to negatywne przełożenie na inne parametry jazdy, na przykład zmniejszenie przyczepności, większe ryzyko uszkodzenia opony, czy też szybkie zużycie się tej środkowej części opony.
A więc pompując tak, jak zaleca producent, zapewniamy sobie raz maksymalne wydłużenie żywotności opony, dwa opóźnienie się procesu starzenia mieszanki, trzy mniejsze ryzyko wystąpienia uszkodzenia mechanicznego, regularne zużycie się bieżnika, a więc dłuższy przebieg na jednym komplecie oraz lepszą przyczepność i krótsze drogi hamowania. A więc może to mieć zastosowanie, natomiast na pewno nie na dłuższą metę. Kolejne pytanie było raczej żartobliwe i brzmiało ono tak, czy opłaca się pompować powietrze premium? No i tutaj jest, można powiedzieć, powietrze premium, nazywa się ono azot i koła napompowane azotem znacznie dłużej utrzymują takie swoje optymalne, zadane ciśnienie, ponieważ azot nie ulega, tak jak powietrze, różnym wahaniom temperatury, dzięki czemu właśnie nie zmienia swojej objętości, a my możemy dłużej cieszyć się jednakowym ciśnieniem w oponach. Nie jest to droga usługa, także jeżeli ktoś nie chce tego sprawdzać zbyt często, no to warto spróbować. Kolejne pytanie brzmi tak. Jakie są skutki jeżdżenia na oponie o wyższym parametrze nośności, na przykład lepiej wytrzymują jazdę na niższym ciśnieniu? Pytanie numer 2. Jak porównywać zwykłą oponę do tej wzmacnianej? Czy mają inną skalę hałasu, hamowania, zużycia, czy też może inną skalę nośności? Pozdro. A więc tak, w każdym rozmiarze występują dwa indeksy, podstawowy oraz wzmacniany, czyli ten XL, czyli Extra Load. Są one wzmocnione w części bieżnikowej, a więc odpowiadając na pytanie, jest większa szansa, że przy jeździe na niższym ciśnieniu opona XL będzie wytrzymalsza na uszkodzenia. Natomiast nie warto tego <laughs> próbować, czyli jazdy na zaniżonym ciśnieniu, bo wiąże się to też z innymi negatywnymi skutkami. Na przykład będzie to miało swoje skutki w wyższym spalaniu, nierównomiernym się ścieraniu opon, czyli jak niższe ciśnienie, no to będzie się bardziej ścierało opona po bokach, wyższe na środku, a więc też szybsze ich zużycie. I w teorii wzmacniane opony to względem tych zwykłych dłuższa żywotność, większa precyzja prowadzenia, mniejsza podatność na uszkodzenia kosztem nieco mniejszego komfortu jazdy, nieco większego zużycia paliwa z uwagi na większą wagę opony. Natomiast są to raczej różnice śladowe, więc jakichś takich dużych różnic faktycznie nie zauważymy, natomiast będą. A więc tak, Piotrek pyta nas, czy warto dołożyć do opony o wyższym indeksie prędkości nośności, czy wręcz przeciwnie. Czy taka opona będzie na przykład mniej komfortowa ze względu na większą jej sztywność, czy będzie miała większe opór toczenia, hałas i czy taka opona o wyższych parametrach ma taki sam skład mieszanki jak podstawowa opona.
A więc tak, no niestety producenci nie podają informacji dotyczących składów mieszanki, a więc nie możemy udzielić na to rzetelnej odpowiedzi. Natomiast na pewno opona z wyższym indeksem prędkości musi mieć zmodyfikowaną budowę z racji na możliwość jazdy z większą prędkością, a co za tym idzie, w większej temperaturze pracy związanej z nagrzewaniem się opony podczas jazdy. A więc idąc za tym tropem, niższy indeks prędkości może się wiązać z większym komfortem jazdy, nieco niższą wagą, a więc mniejszym spalaniem. Natomiast są to raczej śladowe i niemal niezauważalne różnice. Użytkownik Malacjan napisał, że liczył na dużo więcej informacji, zwłaszcza w zakresie różnic pomiędzy oponami, kiedy zdecydować się na opony premium, klasę średnią i niską półkę. A więc tak, w telegraficznym skrócie jest tak, że opony klasy premium dedykowane są osobom, które mają mocny, mocny samochód, dynamiczny styl jazdy, jeżdżą dużo i raczej poza miastem. Analogicznie niska półka, czyli klasa budżetowa, ekonomiczna, to dedykacja dla osób, które mają słabszy, mniejszy miejski samochód, jeżdżą właśnie raczej w mieście, małe przebiegi roczne, spokojny styl jazdy. No i oczywiście, jeżeli którykolwiek z tych parametrów jakby się nie zgadza, jest wyższy, czy na przykład mamy słabszy samochód, ale lubimy sobie pojeździć szybko, albo robimy długie przebiegi lub któraś z tych rzeczy wykracza poza tą teorię, no to wtedy już lepiej sięgnąć po opony z półki wyżej, a więc automatycznie klasa średnia jest to swego rodzaju wypośrodkowanie między zaleceniami dla opon premium, a tych dla klasy budżetowej. Jeden z Was zapytał, czy to prawda, że opony letnie są tańsze zimą i na odwrót, ponieważ musi kupić letnie i nie wie, czy się pospieszyć z zakupem, czy ma jeszcze czas. A więc nie jest tak, że zimą ceny opon letnich, a latem zimowych są tańsze. Raczej opony będą tanieć z nowym rokiem, gdyż będą one już rocznikowo starsze. A pamiętajmy, że opony do 3 lat od daty produkcji są traktowane jako nowe, a że w większości zależy na jak najświeższej dacie produkcji, więc ceny opon wtedy odpowiednio maleją, mimo że ich jakość się nie zmienia, co czyni takie oferty bardzo atrakcyjne dla kupujących. No i pamiętajmy na przykład, że opony zimowe są produkowane w drugiej części roku, więc może być tak, że kupując opony na początku roku dostaniemy teoretycznie z zeszłego, ale z końcówki, więc różnica tutaj można liczyć w tygodniach, więc jest ona praktycznie znikoma. Mamy jeszcze kilka pytań. Jedno z nich, czy to prawda, że ten sam model tego samego rozmiaru z homologacją, na przykład BMW, będzie się różnić od tej samej opony bez homologacji? Kolejne, czy dobrym rozwiązaniem jest mieć osobny zestaw kół z oponami letnimi i osobno z zimowymi, jakie są tego plusy i minusy takiego rozwiązania, o składowaniu czy też przechowywanie opon oraz różnice między oponami wzmacnianymi XL a runflatami i też odnośnie różnic opon chińskich, czy mogą się one różnić na przykład szerokością, co może mieć wpływ na użytkowanie później przy na przykład X-Drive'ie. Padło pytanie o temat przechowywania opon oraz ewentualnej konserwacji, czy też właśnie przygotowania do przechowywania. A więc no tak, guma jako taka nie potrzebuje jakiejś specjalnej pielęgnacji przed właśnie sezonem. Na pewno należy ją umyć, ponieważ w związku z różnego rodzaju chemikaliami typu benzyna czy oleje może ona właśnie pogarszać swoje właściwości, a więc przed oddaniem opon do przechowalni, czy też właśnie do przechowania u siebie w powiedzmy domowych warunkach, na pewno opony trzeba będzie wyczyścić, umyć. Możemy wtedy przy okazji zobaczyć, czy nie są one gdzieś popękane i tak dalej. Dobrze jest pomiędzy tutaj rowków, czy też szczelin powyjmować ewentualne kamyczki, które po prostu, jeżeli tam będą zalegać przez dłuższy czas, mogą nam właśnie odformować, odkształcić delikatnie oponę. Co dalej? Jeżeli chodzi o przechowywanie, jeżeli mowa o oponach razem z felgami, mogą one być właśnie na płasko, jak widzimy, tak jedna na drugiej, ponieważ no wtedy tutaj nie ma mowy o zdeformowaniu się, ponieważ no tutaj raczej ta felga utrzymuje ciężar opony. Opony bez felg, jak możecie zobaczyć u góry, przechowujemy na pionowo. Co kilka tygodni, czy tam co jakiś czas po prostu należy je obrócić, tak aby one się zbytnio nie zdeformowały. No i tak, oczywiście przechowujemy takie opony w suchym, wentylowanym miejscu, zacienionym oraz raczej w chłodnej temperaturze, ale oczywiście nieujemnej. No i jak możecie zobaczyć, jeżeli nie macie jakichś właśnie stojaków czy też haków, gdzie można by powiesić opony razem z felgami, no to można użyć do tego jakiejś tektury czy też palety, gdzie po prostu powietrze będzie mogło właśnie wchodzić i nie powstanie tam wilgoć. Padło również pytanie, czy warto mieć osobny zestaw kół na lato i na zimę i jakie są minusy takiego zastosowania. A więc no, na pewno z minusów no to są koszta, ponieważ musimy mieć te felgi. One oczywiście kosztują. Dodatkowo koszt magazynowania opon razem z felgami jest droższy. Natomiast tego typu przechowywanie na pewno zmniejsza ryzyko ewentualnej deformacji, a więc jest bezpieczniejsze. Kolejną sprawą jest to, że mając dwa komplety kół, możemy po prostu diametralnie zmienić wygląd naszego samochodu. Jeżeli mamy ładne felgi, <laughs> może to być na plus. Jeżeli nie, no to będziemy musieli jednak przez okres na przykład zimowy Przemęczyć się z tym, że nasz samochód będzie wyglądał brzydziej, na przykład na mniejszych stalowych odpowiednikach. Jeżeli chodzi o posiadanie dwóch kompletów kół, na pewno z plusów jest to, że odpadają nam koszty przekładek, a co za tym idzie, mamy tam wyważenie, no i też ewentualne prawdopodobieństwo uszkodzenia, czy to felgi, czy też samej opony. Natomiast mając dwa różne komplety, jeżeli mamy taką możliwość w samochodzie zastosowania innego rozmiaru, możemy sobie na przykład zmienić opony na mniejsze z większym profilem, co za tym idzie właśnie zimą może zmniejszyć się właśnie wspomniane ryzyko uszkodzenia podczas najechania na jakąś dziurę, większy komfort jazdy. Mówi się też, że na zimę lepiej zakładać felgi stalowe z racji na różnego rodzaju sole czy też chemikalia, które są sypane na drogi, tym samym możliwość uszkodzenia naszych kół. Natomiast warto wiedzieć, że obecnie produkowane felgi mają specjalne powłoki antykorozyjne, więc jeżeli mamy nowe felgi i też nie są one uszkodzone, nie musimy się bać o ewentualne zniszczenia. Jeżeli mamy faktycznie jakieś starsze felgi produkowane tam kilka lat wcześniej, czy też jakieś uszkodzenia, no to niestety w tych miejscach faktycznie może pojawić się korozja i wtedy takie rozwiązanie faktycznie może mieć ręce i nogi. Kolejne pytania dotyczyły różnic między oponami XL, czyli wzmacnianymi, a runflatami, tym czy opony, różnice między oponami chińskimi, a więc szerokością oraz odnośnie homologacji, czy opona z homologacją na przykład BMW będzie się różnić od standardowej wersji. Zaczynając od różnic między oponami wzmacnianymi XL a runflatami, czy są jakieś różnice w spalaniu, czy też prowadzeniu. Opony typu runflat są wzmacniane na ściance bocznej, ponieważ wtedy ścianka boczna, będąc grubsza, jest w stanie utrzymać ciężar samochodu. Natomiast opony XL, czyli wzmacniane, mają po prostu dodatkową warstwę opasania, czyli po prostu takiego wzmocnienia pod powierzchnią bieżnika, a więc opony wzmacniane są wzmacniane na części bieżnikowej, runflaty na ściance bocznej. No i wiąże się z tym to, że opony typu runflat siłą rzeczy będą cięższe, więc no to spalanie może być nieco większe z racji na większą wagę. A natomiast jeżeli mowa o prowadzeniu, no to opony typu runflat z racji na to, że mają większą, grubszą ściankę boczną, możemy tutaj liczyć na większą precyzję prowadzenia, natomiast no, mniejszy komfort jazdy, a więc coś za coś. Kolejną rzeczą, o którą pytaliście, to szerokości opon. Czy w oponach chińskich są jakieś różnice? A więc różnice mogą być natomiast nie tylko w oponach chińskich, ale w każdych, ponieważ występuje takie coś jak tolerancja podczas produkcji. W oponach ma ona w granicach 4-5%.
Więc mając szeroką oponę, powiedzmy tam w granicach tych 300 mm, no to 5% z 300, no mamy tutaj w granicy 1,5 centymetra, więc no różnice mogą być spore. Dlatego jeżeli mam jakiś większy samochód, mocniejszy, czy na przykład z napędem X-Drive, który jest bardzo czuły tutaj na zmiany obwodu, czy też właśnie szerokości i przyczepności, warto sięgać po opony homologowane, jak na przykład tutaj mamy właśnie oponę z homologacją BMW oraz w runflacie. Tego typu opony właśnie mają dużo mniejszą tą tolerancję błędu, pewnie tam w granicach 1, może 2%, a więc będą one dużo bardziej dokładniejsze niż zwykłe odpowiedniki. I ostatnie pytanie, czy opony homologowane, na przykład BMW, będą się różnić od zwykłych? I o tym już mówiliśmy u nas na kanale w dwóch odcinkach. Tam były pokazane opony Goodyear bez homologacji oraz z homologacją Audi i opony różniły się diametralnie, czy to właśnie wzorem bieżnika, czy też mogą się różnić na przykład składem mieszanki, czy też budową wewnętrzną oraz kształtem na przykład rantu ochronnego. Natomiast nie jest to zawsze, ponieważ jak widzimy, mamy tutaj przykład opony Continental Conti Sport Contact 5. Tu mamy właśnie z homologacją BMW, tutaj opony z homologacją Audi. Jak widzimy, wzór bieżnika zbytnio się nie różni, a więc bywa tak, natomiast nie jest to żadną regułą. Żegnając się z Wami, chciałbym przypomnieć, abyście pamiętali, że każdy przypadek jest inny, a przykłady można mnożyć, a więc nie każde rozwiązanie pasuje dla każdego. Dlatego śmiało piszcie w komentarzach swoje sprecyzowane pytania, a my zrobimy co w naszej mocy, żeby pomóc Wam rozwiązać wszelkie wątpliwości. Na Wasze pytania odpowiemy pod komentarzami oraz w przyszłości może zrobimy kolejny materiał typu Q&A. Ja tym razem zapraszam Was do subskrybowania, abyście byli na bieżąco. Czekamy na Wasze komentarze i widzimy się ponownie wkrótce. Do zobaczenia. Czyli tak, poczekaj. Przyspieszy montaż i pozwoli zaoszczędzić na wymianie czasu i pieniędzy.